A więc witam wszystkich, a dziś w odcineczku, tak jak w wczorajszym odcinku, pokażę wam kolejne zmiany, które weszły do Polish Car Driving. Z góry mówię, że nie wiem, czy one weszły dzisiaj, ale ja je zobaczę dzisiaj. No to widzimy się, jak dojadę na miejsce. A więc ja już jestem, jesteśmy sobie pod kościołem w Darłowie. No i tutaj jest nowa tabliczka, taki znak. No i na nim pisze parking wyłącznie dla uczestników nabożeństw, czyli tutaj kościoła. A drugą rzeczą, gdy przejdziemy sobie na drugą stronę, tutaj mamy tor do nauki jazdy, prawda? I tu mamy, widzicie, jak to się nazywa, właśnie tak prawidłowo, World Koszalin, plac manewrowy. Nie wiem, czemu tu pisze Koszalin, ale nieważne, ważne, ładny mamy znak. Tutaj, gdzie co jest. I to na zmian, no to w tym odcineczku tak naprawdę no to tyle. Ja się z wami żegnam, MATIZEK ROBLOX. No i jak zawsze, jak będę miał tylko czas i coś zobaczę nowego, to nagrywam. No więc ja się z wami żegnam.